Jakie kroki zakupowe lub sprzedażowe powinniśmy podjąć po aktualnej rzezi na rynku kryptowalut? Dane on-chain, które pomogą nam w odpowiedzi na to pytanie. Akceptacja bitcoina na ETF-ach w Chinach, jak i wiele, wiele innych newsów. Także żeby już nie przedłużać, zaczynajmy z wykresami oraz z całym mięsem. Moi drodzy, jak dobrze wiecie, w weekend mieliśmy niesamowity dump, niesamowitą rzeź na altcoinach oraz całym rynku kryptowalut. I teraz, czy powinniście panikować, czy powinniście się bać tego, co tak naprawdę się wydarzyło w weekend oraz o co chodziło, już Wam pokazuję na wykresie. Słuchajcie, tak naprawdę nic wielkiego się nie stało. Jeżeli sobie nawet policzymy od tej górki do dołka, był to zjazd tylko i wyłącznie o okolice 12% na Bitcoinie, więc tak naprawdę nie powinniście się przejmować, nie powinniśmy brać tego pod uwagę jako Bóg wie jaki zjazd, dump na kryptowalutach, który spowodował jakiś tam czarny łabędź, który wszyscy mówili, że jest spowodowany wojną. Oczywiście pewne elementy, które się wydarzyły na świecie, czyli właśnie ta wojna z Izraelem, cała sytuacja, która została przekazana w weekend, mogła popchnąć tą cenę do tego, żeby po prostu zrobił się taki mały flash crash na kryptowalutach. Jednakże pamiętajcie, tutaj nic strasznego się nie stało. My cały czas jesteśmy w rangingu, który gdzieś tam już od dawna, od dawna sobie o nim mówimy, więc w takiej sytuacji, oczywiście to nie było tylko na Bitcoinie, bo jak popatrzycie sobie na wszystkie inne coiny, czyli na przykład Ethereum, Chainlinka, szara strefa, proszę bardzo, Fantom, zielona strefa, proszę bardzo, Matic, moi drodzy, też prawie zabrana zielona strefa, Ondo, idealnie zabrana strefa zakupowa, XRP, również zabrana strefa zakupowa, Algo, również zabrana. Więc słuchajcie, w takich sytuacjach po prostu nie ma co się przejmować, dlatego że jeżeli my byśmy faktycznie dostali na kryptowalutach takiego grubego dumpa, nie pierdnięcie 10%, zrange'owanie po prostu całej konsolidacji, idealnie wręcz wyczekiwane miejsce, o którym już od dawna mówię, do tego, żeby mieć poustawiane limity, zaraz do czego sobie przejdziemy. Jeżeli my byśmy faktycznie dostali zjazd do 50, zjazd do 33 tysięcy, można byłoby nawet przy tych 33 tysiącach dopiero mówić o jakimś konkretnym flash crashu, Black Swanie, który się wydarzył na świecie, który spowodował spadki niesamowite na krypto. A tutaj to jest po prostu sytuacja, która miała miejsce na świecie, która przyspieszyła zrange'owanie konsolidacji na rynku kryptowalut i zabrała najważniejsze poziomy, czyli po prostu wydarzył się po prostu ten grab płynnościowy pod longa, o którym Wam mówiłem już kilka odcinków temu na Discordzie, zresztą cały czas o tym rozmawialiśmy. Co ja zrobiłem, jak ja z tego, słuchajcie, skorzystałem na altcoinach oraz na Bitcoinie. Zgodnie z tym, co mówiłem i wrzucałem Wam na Discorda, miałem poustawiane limity, limit ordery na Bitcoinie słuchajcie, na Quancie, na Chainlinku ponowne wejście, na Matiku oraz na Ondo oraz na XRP. Wszystkie strefy zakupowe, o których Wam mówiłem. Oczywiście tutaj nie mówię o jakimś idealnym knocie, mówię bardziej o pierwszej części tych stref, czyli Ondo 62 centy, Matic tak naprawdę nie zabrało mi limitu, bo limit miałem na 56, więc wszedłem w okolicach 65 centów z palca. Fantoma nie dobierałem, bo Fantoma akurat mam już dużo za dużo. Chainlinka dobrałem w okolicach 12 dolarów. Quanta dobrałem za 95 dolarów, tutaj również wchodziłem z palca. No i Bitcoina również mi zabrało z limitu. Wszystko gdzieś tam pokazywałem na ostatnim live'ie na Discordzie, więc no te coiny zostały przeze mnie zakupione. A zostały zakupione, moi drodzy, pod spota, po prostu pod długoterminowe inwestowanie, więc tutaj nie chodzi o to, żeby ja sobie to teraz kupię, zrobię krótkiego swinga i coś tam zarobię. Oczywiście można byłoby to zrobić, jednakże w moim przypadku raczej cashowanie będzie na pewno po halvingu. Myślę, że nawet w drugiej połowie 2025 roku, co zresztą będę informował na swojej grupie patronów na Discordzie, kiedy wychodzę całościowo z krypto. Jednakże na razie się to nie stanie, bo na razie po prostu robię DCA. Więc pamiętajcie, nie wchodźcie all in, bo mieliśmy dumpa, nie wchodźcie w jednego coina, dywersyfikujcie swój portfel, wybierajcie coiny, które chcecie mieć długoterminowo i są dobre fundamentalnie w waszym portfelu i po prostu wchodźcie sobie po 20-25% DCA w dół, żeby w razie W, jak spadnie, kupicie za część, wybije, coś już zarobicie, a nie, że wy wchodzicie all in, to dalej zacznie spadać, a wy nie będziecie mieli stabli na to, żeby dalej kupować. Także zapamiętajcie tą lekcję, bo to jest bardzo, bardzo ważna rzecz. Zresztą, moi drodzy, możecie wejść do mnie na Twittera, na którego was serdecznie zapraszam, zobaczyć mój ostatni wpis, przeczytać, myślę, że da wam bardzo dużo do myślenia. A teraz przejdźmy sobie może do wykresów, co robić na danych coinach oraz danych on-chain. Słuchajcie, tak jak powiedziałem, przegadamy sobie jeszcze teraz na szybko, co robić na wszystkich coinach, które po prostu dostały dumpa. A jeżeli chcecie, słuchajcie, moi drodzy, być gotowym na halving, wziąć udział w 100% w całym doświadczeniu na halving, zapraszam Was w okolicach halvingu, w nocy, w dniu, w którym halving będzie się dział, do mnie na Discorda, ponieważ będą się tam działy niesamowite rzeczy, będą tak naprawdę rozdania ponad 20 tysięcy złotych, więc wpadajcie. A wydarzenie będzie na YouTubie na żywo dla wszystkich użytkowników z wieloma, wieloma bonusami. Tak jak powiedziałem, 20 tysięcy, ponad 20 tysięcy złotych będzie rozdane, także musicie się pojawić. Teraz słuchajcie, co robimy z Bitcoinem? Tak naprawdę, jeżeli nie zdążyliście się połapać na Bitcoinie, na tym dumpie, to w tym momencie musimy sobie wejść troszeczkę na niższy timeframe, zobaczyć, jak będzie wyglądała sytuacja, ponieważ nie jest powiedziane, że my tej płynności nie zretestujemy. W tym momencie musimy przebić 68 tysięcy, żeby mówić w ogóle o jakichkolwiek dalszych wzrostach. Także w tym momencie dla mnie, jeżeli chodzi o Bitcoina, mamy no trade zone. Także słuchajcie, moi drodzy, jeżeli wy macie plan, jeżeli macie na Bitcoinie, tak jak wam pokazywałem, ustawione strefy zakupu po dumpie, to wy się nie bójcie tego, że impulsywnie cena zeszła, bo tak to czasem jest. Jeżeli macie ten plan, to go realizujcie, bo potem będziecie pluć sobie w brodę, Że o, był dump, ja nie kupiłem, znowu się to odbiło, znowu jesteśmy w range'owaniu cenowym. Więc jeżeli ustawiacie sobie jakąś strategię i nie jest ona oparta na all-in, to po prostu z niej nie rezygnujcie, nie bójcie się, ponieważ ten rynek właśnie działa w sposób taki, żeby stworzyć momenty strachu, żeby tylko grubasy, tylko ludzie, którzy faktycznie mają doświadczenie, zarabiali na tym rynku, a nie ulica, która się będzie bała i wyprzedawała swoje coiny. Ethereum 3200 dolarów, tak naprawdę jeżeli mówimy o długoterminowym inwestowaniu, dalej uważam, że jest to bardzo dobra cena. Jeżeli ktoś jeszcze Ethereum na spocie nie ma, a chce inwestować w ten projekt, myślę, że nie jest to zła cena. Oczywiście lepsza była na 2800, jednakże wiemy, że nie każdemu się to udało złapać. Ogólnie rzecz biorąc, uważam, że spekulacyjnie kupienie Ethereum nie jest złym pomysłem. Quant, moi drodzy, wszystko, co jest poniżej 100 dolarów, powinniście według mnie, jeżeli jesteście zainteresowani oczywiście tym coinem, łapać. W tym momencie cena nie jest jeszcze zła, mamy jeszcze ewentualny możliwy run-up nawet do tych 130 dolarów, przynajmniej w najbliższym czasie. Więc no, decyzję musicie podjąć sami. Ja osobiście Quanta nie kupuję powyżej 100 dolarów, dlatego że uważam, że najlepsza cena zakupowa jest poniżej setki, co udało mi się złapać, więc tutaj raczej staramy się, myślę, czekać po prostu na retest tej całej strefy w okolicach stówy, ewentualnie wchodzimy przy tej stówie właśnie i czekamy na wybicie albo nowego szczytu, albo płynności na zielonej strefie w okolicach 130 dolarów. Link, moi drodzy, dalej moim zdaniem w turbo dobrej cenie, jeżeli chodzi o long term na spocie. Oczywiście, jeżeli nie udało się złapać po 12 dolarów, osobiście uważam, że 14 dolarów jako pierwszy zakup dalej jest bardzo, bardzo mocnym wejściem, nawet ze względu na to, że ja kupowałem w okolicach 16,50 linka jako pierwszy swój zakup w tym miejscu uśredniałem, więc moja średnia cena w tym momencie jest właśnie w okolicach 14 dolarów. Matic, moi drodzy, no jeżeli nie udało się wziąć przynajmniej w okolicach tych 65 centów z większej perspektywy, może nie jest to zła cena, jednakże ja uważam, że można byłoby to złapać w lepszej cenie. Wszystko zależy od tego, jak chcecie. Jeżeli chodzi o DCA, oczywiście możecie jakąś pierwszą małą paczkę kupić, jednakże no dla mnie takim najlepszym topem wejściowym będzie te 64-55 centów, jednakże wiemy, że to może się nie powtórzyć, więc podejmijcie decyzję, czy DCA-em już chcecie zacząć w niego wchodzić. Ondo, no tutaj co się na Ondo stało, to jest tak niesamowity coin, ja go cały czas tak mocno tak naprawdę traduję na krótkie swingi, dlatego że cały czas się range'ujemy pięknie w całej tej szerokiej konsolidacji. Tutaj było kilka zakupów, tutaj na tych spadkach miałem ustawiony limit na cenie 62 centów, które zostało przeze mnie zakupione i take profit automatycznie od razu na 2,618 na dolarze Ondo zostało sprzedane. Kto siedzi na Discordzie, ten wie, że cały czas macham tego coina w lewo i w prawo, więc tutaj mieliśmy w okolicach 60% bazowego zysku, z czego jestem bardzo zadowolony. Czy wchodzić w Ondo w tym momencie? Oczywiście, że nie. Jest to zbyt wysoka cena moim zdaniem, żeby na nie wchodzić, nawet jeżeli byśmy wybili wyższe strefy na 1,15, 1,20. No jest to ryzykowne zagranie. W tym momencie testujemy double topa. Jeżeli ktoś tutaj chce to tradować, to jakieś spekulacyjne shorty, czemu nie? Jednakże dla mnie w tym momencie strefa zakupowa pod Ondo pierwsza, jaką w ogóle powinniśmy brać pod uwagę, to jest, myślę, nie wcześniej niż 85 centów na tym coinie. Oczywiście wszystko co niżej też będzie dobrym uśrednianiem, Jednakże w tym momencie ta cena moim zdaniem jest zbyt wysoka, żeby ładować się na spota, więc nie łapcie FOMO, nie kupujcie na górkach, po prostu bądźcie cierpliwi, poczekajcie, jak spadnie. Tak jak powiedziałem, nie ma, że pociąg odjechał, a jak odjechał, to przyjedzie następny. Oczywiście, moi drodzy, te informacje są dla osób, które nie zdążyły się zapakować, które nie wiedzą, co mają robić około halvingowo. Pamiętajcie, przed halvingiem czy dalej około halvingową jeszcze korekta może się pojawić, ale również nie jest powiedziane, że nie dostaną wszyscy FOMO przed halvingiem, zaczną po korekcie po prostu wszystko masowo skupować i wybijemy na Bitcoinie 100 tysięcy. Nie mówię nie, nie nastawiam się na to jakoś bardzo, jednakże no wiecie, że w świecie krypto wszystko jest możliwe, więc te coiny, które faktycznie jeszcze nie wróciły do swojego range'a, uważam, że warto będzie kupić pierwsze po prostu takie siateczki małe metodą DCA, żebyście coś mieli ewentualnie właśnie pod wydarzenie tego, że wybijemy nowe ATH na Bitcoinie. Jednakże pamiętajcie, ja spekuluję, że jeszcze korektę po halvingu na krypto może i dostaniemy. Moi drodzy, jeżeli chcecie mieć dostęp do wszystkich moich zagrań na bieżąco, na altcoinach, na Bitcoinie, na spocie oraz na futures, czyli dostęp do całej sekcji patronów, którą tutaj widzicie w tym momencie, wystarczy, że zarejestrujecie się z linka, który macie w opisie tego filmu, a jeżeli macie konto na giełdzie Bybit i chcecie również mieć dostęp do tej strefy patronów, wystarczy, że klikniecie sobie w dołącz do nas i tu macie całą instrukcję, jak możecie również otrzymać ten dostęp. A w strefie patronów, moi drodzy, mega, mega dużo mięsa. Zobaczcie, codziennie praktycznie wrzucam Wam moje zagrania na spocie, moje zagrania na futures, wszystkie oczywiście potwierdzone, że zostały rozegrane. Handel pro traderów, których macie tak naprawdę dostęp do 19 osób, które codziennie pomagają Wam na czatach, które codziennie wrzucają po kilka rozegrań, z których możecie bez żadnego problemu korzystać i rozgrywać to razem z pro traderami. Dostęp do narzędzi tradingowych takich jak heatmapa z Hyblocka, poziomy płynnościowe, czyli najważniejsze elementy, jeżeli chodzi o trading, MM-Scan, czyli jeden z indykatorów, który został napisany przez ekipę CST. Market Cipher, również możecie z niego korzystać. To są narzędzia, które kosztują tysiące złotych, a wy możecie z nich korzystać bez żadnego problemu, za darmo właśnie w strefie patrona. Wszystkie szablony, indykatory, moi drodzy, słownik, lektury, live'y, które są nieudostępniane nigdzie na internecie, są tylko i wyłącznie dla patronów właśnie na Discordzie. A jest to niemało, ponieważ dostajecie 6 razy w tygodniu odprawę rynkową, czyli nakierowanie Was na to, co dzieje się na rynku, w którą stronę tradować, jak tradować w danym dniu. Live'y prowadzone przeze mnie i pro traderów, które są akademią, czyli uczeniem od podstaw, od A do Z, jeżeli chodzi o trading czy kryptowaluty, oraz live tradingi, na których na żywo robimy analizy od A do Z oraz rozgrywamy cały rynek kryptowalut, gdzie możecie to rozgrywać i tradować razem z nami w czasie rzeczywistym. Także naprawdę bardzo, bardzo dużo mięsa, bardzo dużo kontentu. Wejdźcie, sprawdźcie. Możecie otrzymać patrona testowo na 5 dni, żeby zobaczyć, czy chcecie po prostu się podpinać pode mnie pod afiliację.
No i wtedy podjąć decyzję. Także serdecznie Was do tego zapraszam, ponieważ jest to tak naprawdę za darmo, a są miejsca, za które płaci się za to krocie tysiące złotych, żeby mieć dostęp do takich rzeczy. A teraz przejdźmy do danych on-chain, które pomogą nam potwierdzić lub zanegować pewne spojrzenie. Słuchajcie, w tym momencie widzimy na Glassnode, który już niedługo będzie dostępny u mnie na Discordzie dla wszystkich użytkowników strefy patrona, Bitcoin Futures Open Interest, czyli tutaj mamy zagregowany Open Interest ze wszystkich giełd na Futures Bitcoin. Zobaczcie, że tak naprawdę tutaj ten Open Interest nam troszeczkę spadł po tych dumpach, jednakże jako potwierdzenie my tak naprawdę nie dostaliśmy takiego załamania rynkowego, gdzie ten Open Interest faktycznie bardzo mocno spadł i ludzie zaczęli uciekać, klaskać stopami, że krypto się kończy. No nie ma tego, Bitcoin zaczął delikatnie odbijać, więc na spokojnie poczekajmy, zobaczymy, jaka sytuacja tu będzie miała miejsce, jednakże ten Open Interest wcale nie spadł jakoś bardzo mocno. Jest to dla mnie znak tego, że mamy dobre miejsce faktycznie zakupowe na kryptowalutach. Patrząc na to, co się, słuchajcie, wydarzyło na Altcoin Season Index po tych spadkach, no Bitcoin Season został tutaj zahaczony, jednakże do alt seasonu mamy naprawdę bardzo, bardzo daleko. Jednakże takie sytuacje, w których widzicie na tym wykresie stricte, kiedy ten indeks nam bardzo, ale to bardzo mocno spada, zazwyczaj patrząc gdzieś tam do tyłu na ten wykres, analizując go tak naprawdę w momencie, kiedy dochodzimy do Bitcoin Seasonu i mamy faktycznego dumpa na tych altcoinach dużo większego niż na Bitcoinie, bo tak to niestety zazwyczaj jest, że jak Bitcoin dumpuje, alty lecą kilka razy mocniej. Jest to zazwyczaj bardzo mocna indykacja do tego, żeby właśnie w alty wchodzić, ponieważ pamiętajcie, że po Bitcoin Seasonie mamy money flow do altów i tam alty dostają, że tak powiem, orzeźwienie, więc tutaj znowu jest potwierdzenie, że mieliśmy bardzo, ale to bardzo dobre miejsce na entry właśnie w altcoiny na rynkach spot. Tutaj, moi drodzy, jeden z ważniejszych wskaźników, czyli Net Realized Profit and Loss na Bitcoinie. Zobaczcie, że po tych faktycznie spadkach, które mieliśmy, na których patrzyliśmy sobie wcześniej na wykresy, mieliśmy niesamowicie dużo, ale to dużo likwidacji. W tym momencie mamy tak naprawdę net realized nie profit, a loss, niestety. Tutaj poszło bardzo dużo likwidacji, bardzo dużo ludzi również klikało swoje pozycje prawdopodobnie z marketu, jeżeli chodzi o zamknięcie, odkupienie. W tym momencie cena bitcoina się odbija, no więc oczywiście wskaźnik realizowanych profitów będzie, myślę, bardzo mocno wracał, bardzo mocno przypikuje do góry, jeżeli dostaniemy odbicie. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli mamy zazwyczaj realizację strat poniżej tutaj tej linii, czyli poniżej zera, no wiadomo, że wtedy są straty, to później mamy wybicie pikujące, no bo cena również wtedy dosyć mocno wybija, co możemy nawet zobaczyć na poprzednim przykładzie, który tutaj miał miejsce pod koniec marca. Więc w tym momencie moim zdaniem, zaraz sobie przejdziemy do następnego wykresu, ludzie będą bardzo mocno pakować swoje pozycje właśnie po to, żeby te straty po prostu odrobić. Zresztą co możecie zauważyć, tutaj bardzo, ale to bardzo wiele wielorybów po prostu zaczęło się cashować. Zobaczcie, jakie tutaj były realizacje zysków przez wielorybów. W tym momencie mieliśmy dumpa, tutaj nie ma chętnych do realizacji swoich zysków, bo prawdopodobnie jest bardzo mało ludzi, którzy te zyski posiadają. Więc w tym momencie moim zdaniem znowu na tej korekcie, zobaczcie, jak to wygląda na tych korektach, wszystko jest dosyć mocno realizowane, jeżeli chodzi o shorty na górze, jeżeli chodzi o longi, więc w tym momencie moim zdaniem wieloryby będą znowu się pakowały. Zresztą z ostatnich danych mogliśmy zauważyć, że na rynek wpłynęło 700-800 milionów dolarów w stablach, które no prawdopodobnie nie będą tam leżały tak o, tylko zostaną przerzucone i dzięki tym stablom zostaną zakupione kryptowaluty, aby znowu zrealizować ewentualne zyski na następnym podbiciu. Tutaj, moi drodzy, widzimy Seller Exhaustion Constant. Co nam to mówi? No, mamy po prostu bardzo mocne wyczerpanie sprzedających. Czemu? No bo kto ma sprzedawać, jak jest taki dołek? Tutaj raczej ludzie kupują. Zresztą historycznie, jak sobie zobaczycie, zazwyczaj po dużych dumpach cenowych mieliśmy faktycznie to wyczerpanie sprzedających na bardzo, ale to bardzo wysokim poziomie. Więc tutaj w takiej sytuacji zawsze, kiedy schodziliśmy blisko tej czerwonej linii na dole, oczywiście to nie zawsze musi być zetknięcie z tą linią, jednakże no tutaj przyznacie sami, że mieliśmy niesamowite zejście tych sprzedających, więc moim zdaniem w tym momencie tak naprawdę cena, jak i kupujący będą się zwiększali na tym rynku. Dlaczego? No bo po prostu mieliśmy bardzo, ale to bardzo dużego dumpa, który jest okazją zakupową i tutaj nie ma o czym gadać, nie ma o czym dyskutować. Kwestia oczywiście tego, abyście nie robili all-in, tylko raczej właśnie metodą DCA. Zresztą w tym momencie Fear and Greed Index pokazuje nam, że jesteśmy raczej neutralnie nastawieni do rynku. Oczywiście w weekend, jak patrzyłem na Fear and Greed Index, było na niesamowitym Extreme Fear po tych spadkach, więc tutaj wracamy powolutku w stronę Extreme Greeda, więc w tym momencie pamiętajcie, my nigdy w życiu nie kupujemy, jak jest Extreme Greed, bo zazwyczaj ten Extreme Greed właśnie kończy się takim flash crashem, jaki widzieliśmy w weekend na Bitcoinie oraz całym rynku kryptowalut. I tutaj jak mieliśmy bardzo, ale to bardzo duży strach, że krypto już idzie do piachu, wtedy, moi drodzy, kupujemy. Wtedy, kiedy mamy Extreme Fear, my kupujemy strach, czekamy na chciwość, w której sprzedajemy właśnie tym osobom, które praktycznie na tym rynku zawsze tracą. Dlaczego? Właśnie dlatego, że kupują w greedzie, kupują chciwości. Sami są chciwi, kupują po prostu na górkach. A my, to jest trudne, ale rynek nie mówił, że rynek krypto czy po prostu handel na rynkach finansowych będzie prosty, ale najlepsze zakupy są wtedy, kiedy wszyscy się boją, kiedy wszyscy sprzedają, ponieważ wtedy mamy okazje zakupowe. Co się działo, jak był COVID? Co się działo, jak się rozpoczynała wojna na Ukrainie? Ludzie masowo się wyprzedawali z niektórych dóbr, ponieważ się bali, chcieli mieć gotówkę, a ci, co mieli pieniądze, co robili? Skupowali masowo wszystko, co się dało, akcje podupadających indeksów i tak dalej, i tak dalej. Więc pamiętajcie, bierzmy udział ze smart money, z wielorybów, z mądrych ludzi, którzy kupują w miejscach, kiedy retail, czyli ulica, się boi, ale to oni są najbogatszymi ludźmi na świecie, więc myślę, że z nich trzeba brać przykład, a nie z ulicy, w cudzysłowie, która kupuje właśnie na górkach. Więc w tym momencie, moi drodzy, przejdźmy sobie już płynnie do mega, ale to mega ważnych wiadomości. Chiński ETF na Bitcoinie i Ethereum. I tutaj, moi drodzy, zgodnie z przewidywaniami Bloomberga, w poniedziałek rano dostaliśmy akceptację ETF-ów na BTC i Ethereum w Chinach. Jest to bardzo, ale to bardzo bycza informacja. Oczywiście Chiny trzeba brać na pół, i patrzeć tutaj przez pryzmat tego, że wiele razy manipulowali, jednakże zatwierdzenie produktu ETF właśnie w Hongkongu może być jednym z największych wydarzeń wpływających na rynek kryptowalut. Może się zespolić z halvingiem dosyć mocno i sprawić, że Hongkong stanie się wiodącym centrum aktywów cyfrowych całej Azji, więc patrzcie na to, czy ich nie będą blokować, kiedy będą wprowadzane, kiedy będą oficjalne informacje właśnie o tym, co tam się dzieje, ponieważ to naprawdę bardzo mocno może zboostować rynek jeszcze bardziej niż ETF-y w Stanach Zjednoczonych. Zresztą wiecie, co wtedy się działo, jak Bitcoin mocno poszedł do góry, więc w tym momencie nie jest powiedziane, że ETF-y właśnie w Chinach spowodują pompkę nawet powyżej 100 tysięcy dolarów. No i tutaj troszeczkę wracamy do rzezi na altcoinach, mianowicie w zeszłym tygodniu doświadczyliśmy mocnej przedhalvingowej korekty na rynku krypto. I tutaj o ile Bitcoin zaliczył zdrową korektę właśnie o te 10-12%, to wiele altcoinów poleciało na łeb, na szyję. Słuchajcie, największe straty na altcoinach, bo aż około 40% spadków w 7 dni odnotowały takie coiny jak Core, Wormhole, Uniswap czy Sushi. No i oczywiście było to spowodowane ryzykiem kolejnej wojny na świecie pomiędzy Izraelem a Iranem. Pierwsze spadki rozpoczęły się w piątek, w momencie, gdy Iran zapowiedział, że zamierza odpowiedzieć na bombardowanie, w którym zginęło trzech ważnych irańskich generałów. I tutaj następna fala nastąpiła w momencie, gdy świat obiegła informacja o wysłaniu w kierunku Izraela setek dronów oraz rakiet. I tutaj filmy można było oglądać właśnie na Twitterze z tego całego zajścia. Na szczęście większość z nich została zestrzelona przez siły amerykańskie, brytyjskie, francuskie oraz izraelskie. Pamiętajcie, nigdy nie podchodźcie do takich informacji bardzo impulsywnie. Zazwyczaj jak się prześpimy z tematem na drugi, trzeci dzień, cała sytuacja się uspokaja i sytuacja na rynkach również. Więc w takich sytuacjach właśnie się nie boimy, tylko raczej ten strach skupujemy. Trzeba mieć jaja, trzeba mieć po prostu decyzyjność. Jeżeli mamy ustawiony plan na zakupy, to to robimy, nie zapominamy o tym. Moi drodzy, krach na giełdzie. Notowania spółki runęły o 99% w 15 minut. I tutaj w zeszłym tygodniu byliśmy świadkami kolejnego niecodziennego zjawiska, ponieważ chiński producent cementu Tianrui Cement stracił 99% wartości rynkowej, to prawie jak Lehman Brothers w 2008 roku, a notowania spółki na giełdzie w Hongkongu zostały zawieszone. I z komunikatu giełdowego spółki opublikowanego w styczniu wynika, że Tianrui około 70% akcji posiada kontrolujący akcjonariusz Li Liufa wspólnie z małżonką. Co ciekawe, no to trochę sytuacja <laughs> jak u nas w Polsce z byłym premierem, prawda? Co ciekawsze, do krachu doszło w ciągu ostatniego kwadransu sesji hongkongskiej. Podczas tej wyprzedaży, jak podaje Bloomberg, właściciela zmieniło około 281 milionów akcji Tianrui, czyli 1/3 walorów znajdujących się w wolnym obrocie, z czego ponad 80 milionów akcji Było przedmiotem obrotu w ostatnich minutach sesji giełdowej. I tu według ekspertów, słuchajcie, ta anomalia została spowodowaną paniką po tym, jak pojawiło się duże zlecenie sprzedażowe oraz brak kupujących. I tutaj oczywiście znowu manipulacja, zleceniami można manipulować, także no pamiętajcie, nie ma co reagować impulsywnie, raczej do rynków finansowych powinniśmy podchodzić z chłodną głową, spokojem i przede wszystkim ochroną swojego kapitału, czyli właśnie stop lossami. Moi drodzy, mam nadzieję, że odcinek przypadł Wam do gustu, wyciągnęliście najważniejsze informacje, nie będziecie się już bali przy takich dumpach, bo po to mamy stworzoną metodę DCA właśnie, żeby swoje zakupy uśredniać. Ja kupiłem, spadło, byłem na minusie, na niektórych walorach dokupiłem, w tym momencie już jestem tak naprawdę na plusie, więc o to właśnie chodzi w DCA-u. Pamiętajcie o wydarzeniu na Discordzie w dniu halvingu, ponieważ będzie naprawdę grubo, także zapraszam wszystkich serdecznie do tego wydarzenia. No i cóż, widzimy się już niedługo, trzymajcie się, na razie.